Że skromny patomejwen ma mm, i, urodziny i, i po prostu mm, chcę go tutaj z nim spędzić. Zobaczcie, jest kociołek, w którym już coś tutaj mm, pływa, ale zaraz do niego doleję y, jeszcze jakichś płynów, no bo mieszamy w kociołku, tak? Słuchajcie, no specjalnie dla was, słuchajcie, piątka z przodu, smoking, to jest autentyczny smoking, który zakładam tylko raz w roku na bal mistrzów sportu, żeby się pojawić na yy, gali. Yy, coś tak podejrzewam, że no już nie pełnię żadnych funkcji, tak yy, z przeglądem już mnie łączy tylko yy, sympatia i wspaniała yy, przeszłość, wspaniałe wspomnienia, więc boję się, że już nie będę miał okazji wykorzystać smokingu. No ale proszę, znalazłem okazję na swoim balu. Mało tego, zobaczcie, od uroczych widzów, od uroczych sympatyków dostałem ponczusie i to jeszcze z autentycznie zrobioną taką tutaj, no niestety ta cyfra no, no jest jaka jest, tak, ale doceniam. Kociołek, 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 szuterski szuter. Dobra, słuchajcie, jedziemy z kociołkiem, nie ma co w ogóle. Pią, pią, słuchajcie, piątka e, z przodu, e, ale e, robienie kociołka e, oznacza, że e, mentalna gimbaza, a co tam, słuchajcie, ja się nie wstydzę, bawimy się w takim dniu, słuchajcie, trzeba o pewnych sprawach zapomnieć, to się zdarza tylko raz, taka okrągła rocznica, nigdy jeszcze nie robiłem kociołka, no to czas na kociołek dolewamy. Dolewamy piccolo do kociołka, do tego, co już pływa w kociołku. No dobra, piccolo, piccolo wyzerowany. I teraz, jak, jak oni tam pili w tym kociołku? Tak z, prosto z kociołka? Czy rozlewali? Jak to właściwie było? Mówiąc szczerze, ja tylko słyszałem o kociołku, nigdy nie oglądałem zerowania kociołka, więc słuchajcie, ja kulturalnie do szklanki, bo nie chciałbym tu zalać sobie laptopa, w dodatku to jest laptop, laptop redakcyjny. W każdym razie kociołek, który zresztą dostałem w prezencie od firmy X kom, jeszcze raz dziękuję. I słuchajcie, z kociołka Zaczerpnięte z kociołka. Zdrowie wasze, w gardło nasze. Piję wasze zdrowie, bo jesteście kochani. cztery tysiące sześćset osób przyszło celebrować tą smutną, ale też w jakiś sposób radosną chwilę ze skromnym Patomejwenem, bo powiem wam, no smutną, bo kurczę, no piątka z przodu, no do cholery, jak można? Jak mało zostało, nie? Gdzie to w ogóle poszło wszystko? Ale radosną, no bo dlaczego radosną? Bo, bo zobaczcie, nie jestem sam, tak? Nie jestem sam. Dzisiaj tak pozytywny dzień, że po prostu aż by się chciało tą energię jakoś wyssać i tak ją wpompować w jakiś szczytny cel. Bardzo wam dziękuję przy okazji za wszystkie łapki w górę. No i jak mówię, zdrowie zerujemy. Mm. Mm. W ogóle szlachetnie to wygląda. Zobaczcie, gość, szklaneczka, rżnięte szkło, tutaj ten um, martini, um, wstrząśnięte, niezmieszane. A wiecie, że będą szukać nowego Bonda? No oczywiście, nie te lata.